Dochodzimy do tematu związanego z stosowaniem tegoż H C G, popularnie zwanego, czyli gonadotropiny kosmówkowej, która w organizmie człowieka jest mniej więcej tożsama z hormonem luteinizującym, który, który jest odpowiedzialny, hormonem tropowym syntetyzowanym przez przysadkę, odpowiedzialnym za syntezę testosteronu w jądrach. I w momencie, kiedy my ingerujemy stężeniem określonym testosteronu z zewnątrz, my zaburzamy syntezę tegoż hormonu tropowego w przysadce.
Wracając do tematu, czyli do tego H C G. Wiem, że nie ma żadnego naukowego poparcia dla tej tezy. Skąd się to wzięło?
Tak jak wspominałeś, były badania i te, ja prześledziłem sobie też internet, w którym te wszystkie badania są dostępne i na których, na bazie których powstały te tezy, które nam mówiły o tym, że my musimy w ten sposób działać. Dla przykładu jest takie znane badanie takiej pani doktor Coelho ze Stanów Zjednoczonych, która przeprowadziła właśnie taki eksperyment, stosując suplementację testosteronu z zewnątrz. Tu chciałem zwrócić uwagę, że ta dawka to było dwieście miligramów na siedem dni przez trzy tygodnie.
No właśnie, są zawsze małe dawki, nie?
Proces badawczy trwał tylko trzy tygodnie i populacja osób badanych wynosiła dwudziestu dziewięciu mężczyzn. Mało tego, ta grupa jeszcze była podzielona na podgrupy liczące siedem do ośmiu osób, czyli populacja skrajnie mała, umówmy się.
Czyli na podstawie siedmiu osób dali wytyczne dla całej populacji.
Tak jest. E, słynne stwierdzenie e, krążące w internecie. Optymalna dawka H C G w czasie cyklu to pięćset jednostek stosowane co drugi dzień. To jest zalecenie żywcem wzięte z tej pracy. I wniosek został wysunięty na bazie siedmiu osób, u których stwierdzono, że rzeczywiście u siedmiu osób zastosowanie tej metody leczenia, czyli podawanie testosteronu równoczesne z podawaniem H C G, zachowało u tych osób przez trzy tygodnie spermatogenezę. Z punktu widzenia nauki to są badania przyczynkowe. One nie mogą być interpretowane populacyjnie i globalnie. I to, co zwracałeś uwagę, popatrzmy, na jakie to są dawki. To są dawki rzędu dwieście miligramów co siedem dni. To są dawki nieduże i w bardzo krótkim okresie czasu stosowane. W zasadzie, z tego co wiem, osoby, które w jakiś sposób stosują treningi i, że tak powiem, aktywność dużą fizyczną, to taki testosteron są w stanie stosować przez okres nawet kilku miesięcy, do sześciu miesięcy dochodzący, co Nijak się ma do tego typu badań. Więc zatem zanim wyciągniemy jakieś wnioski i będziemy je publikować, wnioski z tychże badań i mówić i powoływać się na te badania, zastanówmy się sami w sobie, czy wyniki badań z populacji siedmiu osób mogą być dobre dla wszystkich. Wydaje mi się, że nie. Za mało na ten temat wiemy. Ja nie mówię, że to badanie było złe. To badanie było zrobione dobrze, ale na niestety na bardzo niewielkiej populacji. Stąd wyciąganie tego typu wniosków, no niestety może być błędne i niestety prowadzić do błędnych y, przekonań, że my powinniśmy to stosować. Stąd te zalecenia, które są często spotykane i te pytania, wydaje się, trafiają w próżnię. To nie tędy droga. To jest możliwe, tak jak powiedziałeś, w określonych sytuacjach. Jeżeli my chcemy na przykład przywrócić płodność i jest to żonglerka pomiędzy niewielkimi dawkami H C G, niewielkimi dawkami testosteronu, jeżeli jest jego niedobór, i wtedy staramy się uzyskać optymalny efekt terapeutyczny, żeby tą spermatogenezę utrzymać na najwyższym poziomie. Ale to są sytuacje wybrane. A my mówimy o sytuacjach, kiedy ktoś chce osiągnąć jakiś cel treningowy, który chce coś osiągnąć i ma założone działania i w tym momencie stosuje dawki, które nijak się mają do tego, co było stosowane w badaniach.
Mnie inna rzecz jeszcze zastanawia, powiem Ci szczerze, bo de facto dwa leki są o troszkę sprzecznym działaniu. Jak organizm może reagować na tego typu tematykę?
I tu jest też bardzo ważny problem, który ja często osobom przychodzącym do mnie uświadamiam i zawsze uzyskuję, że tak powiem, zrozumienie w temacie. Mianowicie wróćmy do tej naszej komórki Leydiga, która znajduje się w jądrze i jest odpowiedzialna za produkcję testosteronu. I to, co mówiliśmy na wstępie, taka produkcja tego testosteronu w tej komórce jest stymulowana przez L H, czyli przez gonadotropinę kosmówkową, bądź inaczej nasz naturalny hormon luteinizujący. I to jest czynnik, który jest odpowiedzialny za pobudzenie tej komórki do syntezy. On daje jej sygnał: pracuj, pobuduj, pracuj, syntetyzuj testosteron. Z drugiej strony podajemy testosteron w dużych dawkach, z zewnątrz pochodny. I tenże sam testosteron na drodze autokrynnej, czyli oddziaływującej na tą samą komórkę, która go ma syntetyzować, mówi: nie pracuj, wyłącz się, siedź cicho i się nie odzywaj. W związku z czym taka komórka Leydiga w tym jądrze dostaje dwa sprzeczne sygnały. Z jednej strony chcemy ją pobudzić do pracy i mówimy tak, masz syntetyzować ten testosteron. Z drugiej strony duża dawka testosteronu zewnętrznego mówi jej nie pracuj, nie rób nic. I teraz zawsze rodzi się pytanie, jaka będzie konsekwencja.
Jaka konsekwencja?
Którą drogę komórka wybierze? Czy syntezy, czy zahamowania, a może wybierze trzecią drogę, czyli neogenezy, czyli syntezy, czy niekontrolowanego zachowania, które może prowadzić nawet do zmian nowotworowych. W związku z czym należy zawsze się zastanowić, czy tego typu działanie ma sens. Również często pojawia się pytanie dotyczące właśnie zachowania płodności. Otóż to działanie, czyli podawanie testosteronu równocześnie z H C G, absolutnie nie jest w stanie zachować nam płodności, bo musimy pamiętać o jeszcze jednej rzeczy, że synteza czy spermatogeneza w naszym organizmie jest kontrolowana przez drugi hormon, tak zwany hormon folikulotropowy, też syntetyzowany przez przysadkę, którego produkcja pod wpływem testosteronu zewnętrznego, podobnie jak i L H, jest całkowicie zahamowana.
No tak.
Czyli obydwa hormony tropowe odpowiedzialne za właściwą pracę jądra w wyniku podania zwiększonej dawki testosteronu z zewnątrz jest całkowicie zahamowana. Nie powstaje L H i nie powstaje F S H. Podając samo H C G, czyli odpowiednik naszego hormonu L H luteinizującego, my tylko próbujemy pobudzić komórki Leydiga do syntezy testosteronu, do niczego więcej. One nie są odpowiedzialne za spermatogenezę. Jeżeli nie ma sygnału ze strony F S H, to nie następuje podział mejotyczny i nie powstaną komórki, które ostatecznie z których powstaną plemniki. W związku z czym jest to takie działanie, mam wrażenie, trochę pro psyche, dla poprawy naszego samopoczucia. Niektórzy argumentują to tym, że wielkość jądra będzie odpowiednia pomimo stosowania terapii zastępczej. Tak, ona będzie prawdopodobnie odpowie-, odpowiedniej wielkości, jej napięcie jego będzie właściwe. Cóż z tego, kiedy w tym nasieniu plemników nie będzie.
Mało siedzę w internecie, bo mało mam na to czasu, ale często pacjenci <laughs> przychodzą i mówią, że pojawił się nowy trend, stosowanie właśnie H C G równolegle z dawkami testosteronu. Nie ma jakichś oczywiście konkretnych argumentów, które by to poparły, bo tak jak żeśmy wcześniej powiedzieli, badania na tak wąskiej populacji no nie mogą mieć jakiegoś przełożenia.
Przekładane być na znacznie szersze grupy.
Tak, ale yy, krąży taki mit, nie potrafię wytłumaczyć schematu specjalnie działania, że równolegle podawanie testosteronu i H C G zwiększa jego biodostępność, bioaktywność.
Sądzę, nie znam badań, które by potwierdzały takie zjawisko. Sądzę, że jest to do pewnego stopnia dorabianie jakiejś tezy do ewentualnie sposobu działania. Że ktoś promuje jakiś sposób działania, a potem do niego dorabia jakieś argumenty. Szczerze mówiąc, z punktu widzenia fizjologii, z punktu widzenia naszego organizmu, Równoległe stosowanie H C G w czasie hormonalnej terapii zastępczej, szczególnie przy większych dawkach, nie ma logicznego i fizjologicznego uzasadnienia. W żaden sposób absolutnie nie poprawia biodostępności testosteronu. E, owszem, jedyne co robi, to stabilizuje stężenie testosteronu, ale wewnątrzjądrowe. W tym wypadku nie determinuje w czasie takiej terapii stężenia zewnątrzkomórkowego, tego, które jest na obwodzie, tego, które badamy próbką krwi. Owszem, te badania, które były przeprowadzane, udowodniły, że podawanie takiego H C G w trakcie hormonalnej terapii zastępczej na nieco niższych dawkach lub kontrolowanych dawkach stabilizuje stężenie wewnątrzjądrowe testosteronu. To stężenie może być czasami bardzo duże, ale ono w żaden sposób nie przekłada się na naszą wydolność, naszą aktywność fizyczną, na nasze osiągnięcia, na nasze samopoczucie, poza tym, że zapewnia odpowiednie napięcie jąder w trakcie takiego cyklu. I nie ma to absolutnie żadnego innego uzasadnienia. Wręcz na odwrót. Brak, że tak powiem, uwrażliwienia na pewnym etapie takiej terapii receptorów na testosteron skutkuje tym, że właśnie osiągamy ten efekt braku efektu.
Tak.
Może to zabrzmi dziwnie, ale tak to jest nazywane.
Organizm oporuje.
Stosuję, a nie mam efektu. I wtedy błędne nasze myślenie dąży w kierunku zwiększmy dawkę, zwiększmy dawkę, dzięki dawce uzyskam lepszy efekt. Niestety nie, to nie tak. To trzeba pomyśleć o tym, że nasz organizm daje nam sygnały, że jeżeli to przestaje być skuteczne, to coś jest nie tak. To nie jest kwestia w tym wypadku dawki, to jest kwestia uzupełnienia innych czynników lub też zrobienia przerwy, co jesteśmy w stanie na przykład wykryć, mierząc poziom S H B G. W takich sytuacjach czasami jest to dobry wyznacznik tego, że należy skończyć pewien etap działania, przejść do przerwy i spróbować z, za jakiś czas znowu tego samego podejścia.
Oczywiście. No jak białka nośnikowe idą w dół.
Zdecydowanie to daje lepsze efekty, już pomijając fakt o wiele większego bezpieczeństwa, no i tego, czego chcemy, czyli skuteczności i naszego komfortu funkcjonowania.